Pum, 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 siemaneczko, <laughs> witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. <clears throat> Od razu wam powiem, że dzisiejszy łup jest całkiem ok, chociaż bardzo mocno monotonny, jednolity, mocno narzędziowo. Są tam jakieś też pierdołki, zobaczycie za chwileczkę. Za całość dużo osób mi się pyta, ile ja płacę za takie coś. Także przypominam, ja kupuję wszystko jak leci w zasadzie, oprócz <laughs> koloru, bo tam nie kupuję jakichś miedziów czy mosiądzów, bo to liczą tam podwójnie, czyli za miesiąc miałbym zapłacić <clears throat> u nas koło 60 zł i za miesiąc koło 50, to odpada w ogóle z gry, nie opłaca się, nie kalkuluję. Za złom tak jak leci, czy to są narzędzia, czy jakieś inne tam rzeczy takie, które widać, no to dzisiejsze, które widać, tak jak tutaj u mnie stoją, to płacę po 3 zł za kilogram. No czyli dzisiaj kupując sobie 20 kilo zapłaciłem 60 zł, także myślę, że bardzo dobrze. Są tam dwa <laughs> takie dziwne rzeczy, które mi pokryją koszt całego zakupu. No tu dalej pani się nie zgłasza po to, ale jestem dogadany, także w weekend bądź teraz po weekendzie będzie. <laughs> Kręcę się w koło, bo coś bym chciał wam jeszcze powiedzieć czy pokazać. Aha, zrobiłem już sobie połowę tego. Połowę tego tu zostało nieco ponad 1,5 kilograma do przepalenia, do odpalenia. Mam zrobione połowę, nie ważyłem sobie, zważę sobie. <laughs> Tu mam cały urobek, który do tej pory mam odpalony, to zważę sobie wszystko, także sobie jakąś tam średnią wyciągnę z tego. Czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? W zasadzie to nic. Miło mi jest, że niektórzy lubią, jak ja sobie pogadam na początku. <laughs> Niektórym to przeszkadza, że <laughs> więcej gadania, mniej pokazywania. No nie da się tak zrobić. Trzeba troszkę pogadać, zanim coś się pokaże. Muszę trochę się muszę znowuż ogarnąć, ale na to jest weekend. Tu mam fajną paczuszkę przygotowaną dla kogoś, nieważne dla kogo, to tam wyjedzie, jakby to powiedzieć, w darach losu, bo ja nie tylko, jakby to powiedzieć wam, ja nie tylko lubię dostawać paczki, ale lubię też komuś coś czasami sprezentować, bądź jak to mówię, handel wymienny. Czasami dawanie jest lepsze i przyjemniejsze niż branie, jeżeli ktoś jest z czegoś zadowolony i szczęśliwy. Mnie <laughs> to tam, <laughs> wiecie, no sprawia mi to frajdę. Muszę przerzucić te wiadro siekier, bo tu się za dużo zrobiło już. I coś jeszcze? No, zobaczcie, ja z wczorajszego odcinka wiecie, co zostało dla mnie?
Co zostało dla mnie? W zasadzie została mi tylko ta piłka i ten duży, <laughs> duży tasak do buraków. Reszta się rozeszła. I oczywiście co zostawiłem sobie, <laughs> muszę tak bokiem, żebyście mnie nie luknęli tutaj do tego, co mam. Konewka też już jest zamówiona z wczorajszego. Ta też była odmówiona, ale jest zamówiona, także nic <laughs> się nie marnuje. Została mi w zasadzie, zostanie mi kanka z wczorajszego wypadu, rondelek do mleka i ten klucz, który sobie tam odłożyłem od razu, co było widać na wczorajszym odcinku, ten klucz. Reszta się rozeszła, <laughs> zostało wszystko <laughs> zaklepane, zamówione, także no, mam ciężko zgromadzić sobie, wiadomo, rzeczy na pchli targ, <laughs> bo jak coś fajniejszego, nie dla wszystkich jest to fajne, to zaraz tutaj znika, się rozchodzi. I poniekąd ja jestem bardzo zadowolony, <laughs> że się zamawia, że ktoś coś ode mnie chce. Z drugiej strony mi smutno, bo mówię, nie mogę uciupać jakiegoś świeżego towaru na zbliżający się, nie wiem dokładnie którego, to będzie chyba 29 maja ten pchli targ w Kwidzynie. Także smutno i niesmutno, może coś się dociupię, jak nie, to <laughs> pojedziemy ze starym złomem, <laughs> świeżego nie będzie, ale teraz dobra, podsumowanie będzie. No a więc co? Zaczniemy może od elektroniki, bo tego jest najmniej, a w zasadzie jeden tylko element, komputer samochodowy. Ja tylko wyciągnę z tego płytkę, bo tu płytka jest najcenniejsza, 25, 7 <laughs> czy 9 kilo, no nie pamiętam, może 23. Niedawno mi elektropaka rozliczyła z tej ogromnej paczki, co wysyłałem w maju chyba, maj? <laughs> Nie wiem, na koniec kwietnia. W całości też można sprzedać, ale ja wolę sobie odzyskać aluminium i płytkę oddzielnie. Takie coś <laughs> jeszcze kupiłem w cenie powiedzmy 3 zł za kilogram, bo to razem z większą ilością, bo to nie jest czyste aluminium, z większą ilością <laughs> złomu, który zaraz zobaczycie, dlatego taka też cena była. Jedna blaszka i nie wiem <laughs> co to jest i, ale to w <laughs> wiadomych dla mnie celach. Mam już ich tam trochę uciupanych, także czas będzie to wymienić <laughs> na gotówkę, ale to może w weekend albo po weekendzie. Nie śpieszy mi się, nie śpieszy mi się, <laughs> mam za co żyć, mam co jeść, <laughs> to tam robaki wychodzą, <laughs> jak tam ktoś może widział, robaki wychodzą z ziemi, jest co żreć. <laughs> Zajrzyjcie na shorta, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Zobaczcie, jaką piękną mam sikierę. Jest to jakieś sygnowanie T, coś tam 1 kilogram, nie wiem dokładnie, Nie znam tej sygnatury. No fajna siekierka, tym bardziej, że z trzonkiem, chociaż lata, no <laughs> mam w gratisie, <laughs> jak możecie zobaczyć, parę <laughs> starych śrubek na płaski śrubokręt. Siekier, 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 zacznijmy od siekier. No ta z pewnością była kiedyś większa, też tu jakaś sygnatura jest, nie wiem też, co to jest, ale cała siekiera, choćby była pęknięta, ja i tak bym ją zabrał. Mam zbyt napęknięte siekiery, uszkodzone całe, <laughs> jakie by nie były, także sobie pozwalam na zabieranie wszystkich. Chyba że już są naprawdę tak zdezelowane, to nie zabieram. Nożyce do blachy, nawet jeszcze coś tam cięły, bo je sprawdzałem sobie. Są, bo są, tam do kompletu narzędzi. Nie działa tylko ten wichajsterek. <laughs> Wichajsterek nie działa, ale jest, wiecie, jak to się mówi, <laughs> patent sznurkowy, cyk, <laughs> zamknięte, tak zwane druciarstwo. <laughs> Ale jeżeli coś jest głupie, a działa, to wcale to nie jest głupie. Muszę uklęknąć, bo mnie nogi strasznie bolą. Odnośnie spraw ogrodniczych, ogrodowych, jak ja to mówię, duperelków i ozdóbków. Potrzebuję takich dzbanków, kanków i innych pierdołasków. Dostałem, jakby to powiedzieć, spore zamówienie na coś takiego. Muszę uzbierać tego jak najwięcej i jak najszybciej każdą ilość. To mnie to bardzo cieszy, także to odkładam. To idzie do rzeczy już zamówionych. To z tym się nie piekli. Niech sobie urośnie kolejna kupa. Zobaczcie, no ktoś, no popsuł taki fajny śrubokręt, ale popsuł, z pewnością przerobił do czegoś. Może posłużyć jako <laughs> haczyk do grzebania gdzieś tam. Nie no, to czasami jest przydatny taki właśnie wichajsterek. Także to, no co, no młotek, mówię, będzie mocno narzędziowo. Ja tam, <laughs> jakby to powiedzieć, przewinę trochę szybciej. Wybiorę najpierw takie inne rzeczy, później Wam pokażę całe narzędzia. Kłódeczka, co tu pisze? Atref, nie wiem, no nieważne. Kłódeczka z kluczem, to wiadomo, o co chodzi. Jacek ma bzika na punkcie kłódek i kluczy. Zawsze zabieram te wszystkie takie bardziej nietypowe i mniej nietypowe. No i tu zacznę od klucza 40, jakby powiedzieć 1,46, fang coś tam Jugosławia. No to od razu powiem, że taki klucz może pokryć mi koszt całego dzisiejszego zakupu. Także co? No to, że on jest rudy, to że jest rudy, to nie znaczy, że nie działa. Także na przykład, no ten klucz, no znam cenę. Powiedzmy, że ja znam cenę. Pokażę Wam może To, co ja wiem, że pokryje mi koszt całego zakupu, kliny. Kliny do drewna, dwie sztuki, te gwiazdkowe takie w internetach taka jedna sztuka. No wiadomo, że nowe, a co tam ma nowego, starego. To są polskie kliny, jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam, <laughs> chociaż może jakieś głupoty gadam, bo wiem, kiedyś znalazłem i było sygnowane Made in Poland. Na tym, no nie widać, mniejsza z tym. Jedna sztuka w internetach kosztuje ponad 50 zł, chyba że gdzieś trafimy używanego właśnie tak jak ten, to można kupić za 30-40 za sztukę. Ja zapłaciłem za wszystko, tak jak wspomniałem, 60 zł, także wiem, że te dwa kliny pokryją mi cały ten uroburek mój dzisiaj. I zobaczcie jeszcze, ile mam tych narzędzi. Wyciągnę, bo tam może być coś ciekawszego. No wiadomo, oprócz kluczy różnej maści, różnego przekroju, tak jak ten na przykład, no to fajny klucz, bo to jest 36 RWPN, czasy PRL. Te klucze są, no dla mnie to są klucze niemal nie do zajechania. Te RWPN, RWPD, klucze z kuźni, kuźnia, no to zobaczcie, no stan prawie jak magazynowy. Taki klucz można sprzedać za 2-3 dyszki, za jeden. No wiem, co ja mówię. Ja często mówię, <laughs> że wiem, co mówię, <laughs> chociaż czasami <laughs> nie wiem, co mówię. <laughs> Tak się zdarza. No zobaczcie, tych kluczy jest tutaj sporo. Nie będę mówił, jakieś mamy takie łamane, wiecie, do nasadek. Sporo nasadek właśnie starego typu. No mówię, to wszystko jest PRL, kuźnia, derby. Zdarzy się jakiś tam właśnie o drop forget. Co to jest? Daj, da, coś tam, jakaś dajka. Made in Poland. No możecie zobaczyć te przedłużki do nasadek. To wszystko jest ok. Wśród tego mamy chyba z dwa klucze rowerowe i o, tu jest klucz 32, łyżka, klucz. To tam do starych, wiecie, starych samochodów. To był do kompletu, tam do wymieniania kół, opon i tak dalej. No i zobaczcie, nie będę, mówię, wyciągał tutaj wszystkich, bo to trochę bez sensu pokazywać nasadkę po kolei, ale mam różne te koronkowe nasadki, zwykłe nasadki. Czy są tu jakieś takie ciekawsze do tych koronkowych? Kiedyś chciałem je nazbierać, ale się później rozeszły. 24, nasadkę też koronkową. Tu mam jakieś zwykłe klucze.
To, co to jest, to też nie wiem, co to jest. Także mówię, dzisiaj nic specjalnego, znaczy nic specjalnego, nic takiego nadzwyczajnego, starszego, co by się chciało wam pokazać. No nie zawsze tak jest, nie zawsze na złomie są skarby, chociaż to są właśnie moje te malutkie, malutkie skarby, które ja bardzo lubię, bo ja na narzędzia mam zbyt. Być może, jeżeli nawet to oglądacie teraz, to być może już zostały zamówione, być może komuś wysłałem w tej chwili <laughs> wcześniej zdjęcie, ktoś już o nich wie, bo ja tak robię. Lubię sobie zgromadzić więcej, ale nie zawsze. Czasami trzeba <laughs> pchać towar szybciej, niż go tam kisić. Dla mnie ważne, że mam dzbanuszek, bo mówię, mam spore zamówienie. Duży klucz, to wiecie. <laughs> Wiecie, te bolce to jakby komuś zaczopował tam, to by bolało. A są tacy, którym by się przydało takiego czopa zasadzić, żeby się oduczyli głupot, ale to moje myślenie tylko. No dobra, więcej nie przedłużam. Zostawiam was z tym widokiem <laughs> przez chwilę. <laughs> Dobra, starczy. Trzymajcie się, do następnego. Hejo.